Siemanko, ja jestem Night Revo, ze mną jest DzikiŻelek, czy jakoś tak.
Siema.
Stoi tutaj koło mnie.
Gdzie?
No koło mnie stoisz, ty mnie nie widzisz, bo ja mam V I P a.
A, ty mnie nie widzisz.
Już długo. Y, gramy na y, M S G kropka P L na Survival Games na mapie numer dwadzieścia siedem. Ten się na mnie patrzy jak szpak na jebanie, ale to tylko szczegół.
Kto, ja? <laughs> No.
No patrzy się na mnie jak... Się cieszę, że Optifine'a nie mam.
Ale nie, ja też nie mam.
Nie chce mi się, kurde, pobierać tych na jeden modów na...
I P będzie w opisie.
A nie będzie w opisie, link do jego kanału, odnośnik do jego kanału będzie w opisie.
U mnie nie.
O ty chuju.
<laughs>
Dobra, zobaczymy.
On ma za dużo subskrypcji. Ja mam dziesięć, ja mam dziewięć filmów. Prawie dziesięć. I ja mam cztery subskrypcje, a on ma dwa filmy i on ma już pięćdziesiąt subskrypcji.
Poprawka sześćdziesiąt.
No, nie, pięćdziesiąt jeden czy coś takiego. No ja pierdolę, no.
Miałem pięćdziesiąt dziewięć i ty mnie subnąłeś.
No ja się, aha, no.
No wiesz, tak to jest, jak, jak się nagrywa ze śmianiem. Dobra, widzę cię, możesz uciekać gdzie chcesz.
Ale ja nie wiem, no.
Dobra.
Więc nie, żadnych itemków nie mam.
Już mnie widzisz. Każdy robi fla. Nie wiem, czemu spodobało mi się to, jak oglądałem filmik taki jeden.
O nie, Skype mi wyskak, mi wyska...
Ej, gościu, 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 chodź za nim.
On ma miecz? O fuck, ale ja nie mam miecza.
A ja mam siekierkę.
A ty ma... Masz toporek.
No i go toporne pierdolkiem to mu ćwirki zaptaszkają i trupnie padem. Gin, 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 gin. Dobra, zginął.
Daj mi toporek.
Masz. O, jeszcze buty masz. Polecam za tobą. <laughs>
A bogaty jesteś, masz buty.
Lol. I to chłopie złote ze złota. Kurde. Znowu mi zimno, nie wiem czemu.
Na poprzedni mecz to chcieliśmy nagrać, ale mi się frap skraszował i...
Ale nie powiem, ciekawy był.
I ja wygrałem.
Wygrał ze mną o ten taki ło.
Hehehe.
Jesteś gorszy niż Noble.
Na, na, na Nodusie grałem.
No wiem, ty cheaterze.
Jak?
O, skrzynka.
A jak? A moja skrzynka.
Ty kupo! Dawaj żelazny.
Nie bij mnie. Masz kamienny.
Ty wcześniej miałeś żelazny, dawaj, teraz ja.
Nie. Jest mój żelazny. Mogę ci dać złoty, jak chcesz.
Mam kamień. Masz jedno żelazo, to sobie zrobię.
Nie, właśnie nie mam. Widziałem, że mu tam wyleciało.
Co? Szukamy skrzynek. Jest, jest dziesięć gości.
Jestem Spidermanem.
No i chuj.
A, a ja jestem raperem.
O nie, spadłem. Jesteś kamperem.
Jestem złodziejem. Tu nic nie ma w tym budynku.
Gdzie ty jesteś? A ty jesteś tu.
Tu nic nie ma.
To ja idę tu.
Ja też.
A będą... Ej, no zostaw! Co mnie...
To nie ja! Gościu mnie zabił.
Ja on się tam ukrył. Ja go w ogóle nie widziałem.
To dobra, trudno.
Dobra, to widzimy się za chwilę.
Okej, już jesteśmy na następnej arenie.
Jesteś na wejście, nie?
Tak, tak, widzę cię chyba, Jankesik. Ty stoisz koło gościa I M D Polaczek?
No.
To, to, to ja cię widzę. Ja stoję koło K N D jeden trzy trzy siedem i Kmiecić dwanaście.
Czyli jesteś naprzeciwko mnie.
Biegnij, biegnij, nie. Nie, no nie, no tak można powiedzieć.
A ja wiem, gdzie są skrzynki, więc ja potrzebuję.
Też wiem, gdzie jest dużo skrzynek. Ej, wiesz co? Powiem ci tak, yy, nie widzę cię, nie widzę cię, nie widzę cię, nie widzę cię, nie widzę cię. Widzę, gdzieś ty pobiegł, Jankesik.
Ja gdzieś poszłem.
Poszedłem.
Dobra.
Ej, bo ja cię nie widzę!
No bo ja poszedłem tam gdzieś do tyłu.
No bycie chuj. To co, ej, to... Dobra, rozdzielamy się, spotykamy się potem, okej?
Aha.
Idziemy zgarniać, zgarniamy E Q, potem się widzimy.
O, jak pięknie.
Potem sobie obejrzymy, ja sobie obejrzę twój filmik, ty mój i będziemy obczajać sobie.
O fuck.
Zginąłeś.
Ja weszłem do autobusu.
Jaki ty szalony jesteś. A ja poszedłem do, a ja poszedłem do lasu.
Zginę. Ja zginę.
A zgin.
Zginę. Mam półtora serduszka.
Zgin przypadnij. A ja znalazłem pustą skrzynkę.
Zginąłem.
Naprawdę.
Mhm.
Czytałem wiadomość na Skype'ie, ale to to. Zapomniałem wyciszyć.
Dobra, teraz jeszcze ostatnią rundkę walniemy.
No to dobra, to ja przestaję nagrywać, bo to nie ma sensu, żebym ja sam nagrywał.
Czemu? Nie możesz dalej grać.
A, i tak mnie gościu goni. O kurwa. Moja, mam starą klawiaturę jak cholera, spacja mi nie cho-, spacja mi chodzi raz na jakiś czas. O. Chciałem sobie zgarnąć skrzynię. O dobra, to pauza.
Dobra, witamy z powrotem.
Ej ludzie, ten gościu mnie gwałci. Zobaczcie. No, kurwa, stanął mi tu, stoi jak chuj i chce mnie zgwałcić. Dobra. Stał.
Jeszcze macha, jeszcze macha fapką do mnie.
A ja go wbiję pod... <laughs>
Dobra, to, bez, to będzie ostatnia rundka. O nie, no i już straciłem sprinta, no i gówno dupa.
A ja, ja mam pi-, wiesz co ja mam?
No, drewniany mieczyk mi ukradli.
Ej, co, masz coś? Widziałem skin pingwina.
Nie.
To biegnij, ja jestem za tobą. Widziałem skin pingwina. Wiesz co ja mam? Ty masz nic, ja mam jeszcze mniej.
Co?
<laughs>
<laughs>
Nie no, ty masz kompas. <laughs> Śmiejesz? Z czego się śmiejesz? <laughs> Powiedziałem, że ty, że ty masz nic, a ja mam jeszcze mniej?
No, ty masz nic, a ja mam jeszcze mniej.
No przecież to jest kurde stare, niemodne i do dupy niepodobne. Jezu, człowieku! Bo się zapowietrzysz.
No.
Człowieku! Otrząśnij się. <laughs>
Aż spadłem z krzesła.
O Jezu. Ej, kur...
O.
kurwa, gdzie ty pobiegłeś? <laughs>
Człowieku, bo ci zapowietrzysz.
Człowieku! Człowieku, puść go! <laughs>
O.
Film pod tytułem Chłopaki nie płaczą. Człowieku, puść go! Siema, laska jestem. Ty, Oskar, jak ty teraz rozmawiałeś?
O. No się, ja się popłakałem.
<laughs> Pierdolisz.
No nie.
No kurwa, żarło wpierdala na boku i im się nie podzieli. Jeszcze się kurwa śmieje. <laughs> Wszyscy piszą w komentarzach. Dziki żelek to ciota.
Ej, ja się nie, ej, ja się nie chcę tak, tak głośno śmiać, nie? Bo mama mi śpi w pokoju.
Co?
Ja się nie chcę tak głośno śmiać, bo mama mi śpi.
Przecież młoda godzina, dopiero dwudziesta trzecia, jak można o dwudziestej trzeciej spać?
No.
A nie, zamiast Minecrafta nagrywać, no co mi po głowie skaczesz, kurwa?
No jak tam weź, no ja pier...
Gdzie?
Do dupy.
A. Ci matkę zgwałcę.
Jezu, nie, ja tam nie wchodzę.
Kurwa, nie wchodzę tam.
Ty masz mnie, ja masz mnie.
Chuj z tym, nie wchodzę tam.
Dobra.
Kurwa, no nie. Idź, a nie się śmiejesz. Wiot! A. Bo cię z kompasu zabiję!
Ale mam papier. O fuck.
Dobra, nie, nie, nie przestałem cię bić, rozejm.
A ja mam trzy serduszka, nie? Ja mam dwa głody.
Myślałem, że zginąłeś. Dobra, bez jaj, szukamy skrzynek. Jesteśmy na sto czterdziestym ósmym Y. <laughs> sto czterdziestym ósmym. Jesteśmy na Y sto czterdzieści osiem.
Może tu coś jest? Nie, tu nic nie ma.
Ale ja bym opierdolił schabowego, nie wiem jak ty.
Odejdź bez kompasa. Ty kupo! Ty kupaku, ty.
Dawaj, gramy w tygo, no że ja mam trzy serduszka, czyli że masz mnie nie dotykać.
Też, też mam trzy serduszka, kupaku.
Sześć.
Miałem trzy. U mnie pisze, że masz sześć, bo to liczy połówki.
Aha, no tak.
Pacanie. Koziołek matołek. Gdzie do...
Ej, bo powiem mamie.
Co?
Bo powiem mamie.
Ej, nie mogę sprintować.
Ym, ja mogę.
Bo jesteś burokiem.
Sobie teraz znajdę jedzonko i se sam zjem.
Koń cię trącał, pieście jebał.
O, tu O, skrzyneczka, patrz na to.
Ej, tu jest ludek jakiś! Tu jest jakiś ludek!
Ludek.
Wziąłem ludka.
Gdzie ty go widzisz?
Gdzieś był.
Muszę mu dowalić.
Gdzieś dzwoni, ale nie wiem gdzie. Dawaj to jedzenie.
Już zjadłem.
To kurwa mać. Poczekaj, ja sprintować nie mogę.
Ale i tak...
Masz coś do żarcia, cokolwiek.
Co, free chcesz? Free chcesz?
Masz coś do żarcia, cokolwiek.
No nie.
Ja pierdzielę, no.
No serio nie mam nic.
No ja sprintować nie mogę. Jeszcze mnie gościu goni.
A myśl... A myślisz, że ja mogę?
Możesz, przecież widzę.
Ja pierniczę, bez jedzenia, nie. Ta, tam, tam jest dwóch ziomków. Tam jest dwóch ziomków, ukrywa się.
Oni tu idą. Zginąłem. Zostałem z Iron Sworda.
No i... Kończymy ten odcinek, czy gramy jeszcze jedną?
Wejdźmy na arenę, może i się pożegnajmy, bo to nie ma sensu, nie chcę mi się grać. Czy jest jeszcze taka opcja, że idziemy na Quake'a albo na Gun Game'a?
Dobra. Dobra, ale to już nagram osobno.
No, to chodź na, chodźmy na Gun Game'a i już.
Dobra, to... Do zobaczenia, cześć.
No to dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
Nie subskrybujcie, nie lajkujcie. Na razie.
Subskrybujcie, hejtujcie, róbcie co chcecie, zasubskrybujcie mnie po więcej, dajcie łapkę w górę, bo to motywuje. Się z wami żegnam, na razie i cześć.